Deklaracja wolności. Jam jest człowiek, imię Rafał, Adam, nadane przez ojca Wiesława i matkę Barbarę, wielki syn wielkiego rodzaju, ojcu przodków, nazwisko Kwiatkowski, wedle powszechnie znanym nazwisku Kwiatkowski. Jestem w związku małżeńskim z Anetą z rodziny Wątróbka. Jestem ojcem synów o imieniu Mateusz i Maciej. Ogłaszam się od momentu moich narodzin i na zawsze człowiek obdarzony sumieniem, honorem, godnością, dumą i w sprawiedliwości. Jestem twórcą świata, w którym każdy człowiek ma pełną, nieograniczoną i bezwarunkową wolność daną od Stwórcy. Wolność słowa i przekonań, swoboda przemieszczania się, wolność od strachu i potrzeb, wolność od chorób, wolność od zewnętrznej kontroli myśli, słów, działań, wolność od ograniczeń. Urodziłem się w wielkiej krainie moich przodków. Krew płynie w moich żyłach, niosąc ich wielkie dziedzictwo kulturowe. Moja rodzina sięga wieków. Nie ma na tej ziemi miejsca, w którym nie mieszkaliby moi przodkowie. Na ziemi nie ma siły, która mogłaby powstrzymać mnie od pokłonienia się należnego człowiekowi, śladom moich przodków, gdziekolwiek się znajdują. Nie uznaję granic i ograniczeń, nie uznaję podziału mojej wielkiej rodziny i mojego ludu na części. Od tego dnia wzywam moją rodzinę i mój lud. Powstańcie i połączcie się ponownie w duchu braterstwa i pokrewieństwa. To jest nasza ziemia i nasz świat. Jestem suwerenem niosącym najwyższy autorytet, który został mi dany od urodzenia. Jestem prawdziwym właścicielem i zarządcą ziemi w woli Stwórcy Boga Najwyższego. Wzywam każdy organ społeczeństwa, aby pamiętał o tej deklaracji, aby poprzez edukację dążył do promowania realizacji tych praw i wolności oraz do zapewnienia ich poprzez postępowe działanie na rzecz powszechnego i skutecznego uznania i wdrożenia ich wśród wszystkich narodów świata. Jestem człowiekiem obdarzonym najwyższą mądrością, która znajduje miejsce wśród wszystkich w nowym świecie bez wojen i konfliktów. Moja wysoce zorganizowana wyższa esencja jest wyposażona w zdolność do osiągania porozumienia w sprawach stworzenia z korzyścią dla wszystkich żywych i żywych istot. Moja hojność i cierpliwość wystarczają, aby oświecić wszystkich zagubionych i zaginionych, którzy zboczyli z prawdziwej ścieżki.
Od tego dnia wchodzę w prawa prawdziwego właściciela i zarządcy ziemi. Cofam wszelkie przeniesione przeze mnie prawa, autoryzacje, pełnomocnictwa i umocowania, w tym anuluję wszelkie wcześniejsze przekazane uprawnienia wszystkim, którzy kontrolują prawa i uprawniają osoby, niezależnie od tego, czy znają tą deklarację, czy nie. Niniejsza deklaracja została stworzona na podstawie Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka przyjętej przez Zgromadzenie Ogólne ONZ 10 grudnia 1948 roku. Przypominam, że państwa członkowskie zobowiązały się do promowania we współpracy z Organizacją Narodów Zjednoczonych powszechnie poszanowania i przestrzegania praw człowieka i podstawowych wolności. Żadne z postanowień niniejszej deklaracji nie może być interpretowane jako przyznanie jakiemukolwiek państwu, grupie osób lub osób i korporacji prawa do zaangażowania się w jakąkolwiek działalność lub działania mające na celu zniszczenie praw i wolności określonych w niniejszej deklaracji. Dane miasto Włocławek, dnia 26 stycznia 2021 rok.